Znowu na perci. Ja tu lubię. <laughs> Tutaj jest moje środowisko naturalne, czy mojego roweru, moich rowerów. A najbardziej tego, którym teraz jadę. Full suspension. A jak mówią niektórzy, full suspected. What is suspected? A oczywiście damage kręgosłupa. Takie jest podejrzenie. Nie no, śmieję się. Ja to mam z szyjnym problemy. Chyba jeszcze inne się nie ujawniły. Ale jako nieszczęśliwy posiadacz skoliozy to już byłem ostrzegany, jak miałem chyba 8 lat, czy 7, że te problemy po 40 będą. No, dzięki Bogu 50.
Problemów dużo nie ma. Z szyjnym to akurat moja mama też ma problem. Zawsze miała, chociaż teraz mniej. Jakoś to też jak pewne tkanki dostaną latek, to chyba trochę się w pewnych aspektach uspokajają. Co może też być oczywiście ciszą przed burzą, tfu, tfu, tfu. No ważne jest, żeby jednak te tkanki mięśniowe szczególnie angażować troszkę, żeby się ruszały, bo raz, że to samo, że ruszają się, no to daje im szansę na jakąś pracę i czują się potrzebne, tudzież regenerują się szybciej. Te mechanizmy cały czas są trzymane w organizmie. Natomiast no ogólnie to, że człowiek używa ciała, daje sygnał, że jest to ciało mu potrzebne. No i że musi być sprawny cały czas, prawda? I jednak organizm wtedy tę sprawność utrzymuje, nie poddaje się, bo organizm jest trochę leniwy jednak. Nie to, że tam chyli się ku upadkowi od razu, ale po prostu jak tylko może przekierować pewne siły, zasoby na inne obszary, no to tak robi. Także jeśli ktoś mniej uprawia sportu, to może mu te siły się przekierowują na przykład na myślenie, nie wiem, postrzeganie lepsze, słuch lepszy. To też są jakieś tam strategie przetrwania, które w różny sposób się objawiają u różnych ludzi, w zależności od potrzeb i możliwości. Natomiast człowiek jako <laughs> zwierzę żyjące w takim, a nie innym środowisku, w sensie takim, gdzie jednak trzeba trochę czasem pobiegać, czy to w celu zdobycia pożywienia, czy w celu uniknięcia zostania pożywieniem, to te cechy takie rozwijane w trakcie uprawiania sportu, tfu, tfu, ruchu, bo sport to przesada, ale w trakcie uprawiania ruchu takie cechy są wspierane. Szczególnie inteligencja też, oczywiście, ale to zawsze musi być równowaga.
Tak jeżdżę tę trasę. Za każdym razem wydaje się krótsza, bo raz, że ją dobrze znam i w sensie już jest opatrzona jakby, już nie ma tego efektu nowości. Zawsze jak jest coś nowego, to człowiek dłużej to odbiera. Wydaje mu się, że wszystko dłużej trwa, bo percepcja po prostu jest inna. Musi być trochę wolniejsza, żeby więcej szczegółów zapamiętać. Później to się już profiluje w tym danym miejscu i już percepcji być nie musi. No a szczególnie jak gadam, percepcja jest zwrócona w trochę w inne rejony. Po prostu się nie koncentruję na tym, co mijam, nie kontempluję, tylko bardziej zwracam uwagę na to, co mówię. <laughs> Chociaż też niekoniecznie. Dobra, zrzucam bieg, bo... Aha, cicho, mam zrzucony. To muszę wrzucić po tej stronie na wyższe biegi. Już się gubię na tej przerzutce przedniej. No to oprócz tego, że człowiek już to jakby ma zakodowane, no to znając już trasę, jej niuanse i pułapki, po prostu się ją przejeżdża szybciej. Fizycznie szybciej. Chyba że pojawiają się niespodziewane hał-hały lub takie inne niuanse. No a faktem jest, że ta trasa często się potrafi zmienić, bo korzeń, za którym kiedyś piasku nie było, była dziura, no to na przykład teraz piasek jest. No i odwrotnie <laughs> oczywiście, co gorsze, że gdzieś, gdzie dziury nie było, teraz się ona pojawia. Pojawia się <laughs> w ostatnim momencie i może stanowić zagrożenie. Natomiast teraz, jako że było wczoraj mocno mokro, była dostawa z góry, a też w poprzednich dniach był mróz, także tam jeszcze z głębszych warstw gleby nie zszedł całkowicie, no to ten piasek jest dzisiaj zupełnie niegroźny do przejechania każdym rowerem.
A ja się cieszę, ja nie jeżdżę po to, żeby mi było trudno specjalnie. Po prostu wjeżdżam tam, gdzie chcę wjechać, no już czasem nieważne, czy trudno, czy łatwo. Ale nie szukam trudności, prawda, na siłę. No bo już na pewno wiecie z moich poprzednich filmów, no to nie jest dobra droga. A propos droga, <laughs> Tao, tak, no bo tu kręciłem też materiał o taoizmie. Jedną z zasad taoizmu jest właśnie Wu Wei, która mówi, żeby robić to, co przychodzi łatwo. Nie dlatego, że jest się leniwym, czy olewa się życie i w ogóle, tylko dlatego, że jest wtedy szansa na szybszy postęp w tej dziedzinie, bo to, że coś przychodzi łatwo, to jest wskazanie, że to właśnie powinno się robić w życiu. Jednemu przychodzi łatwo, to drugiemu tamto. No i tak to jest zrobione, skonstruowane w społeczeństwie, które jest ukierunkowane na współpracę. Uch. Tak naprawdę to bawię się tymi biegami. No dosłownie bawię się, po prostu <laughs> sprawdzam je, sprawdzam. Wciąż sprawdzam możliwości tego roweru, wciąż jakby tak koduję też te możliwości w sytuacji kontrolowanej, żeby w sytuacji zagrożenia mieć to opanowane. Też jest bardzo ważna strategia wdrażania różnych praktyk w życiu. Trzeba ćwiczyć, nie w sensie trenować, tylko się bawić właśnie. Dziecko się bawi właśnie po to. Odgrywa różne sytuacje, które zauważy. To jest wpisane w geny, żeby przez te powtarzanie, najpierw po kimś, potem tego, co się robiło samemu, ulepszanie w kolejnych powtórzeniach swojej techniki. No chodzi o to, żeby po prostu coraz lepiej reagować na niebezpieczne zmiany ewentualnie, które mogą nadejść w środowisku. No co jest właśnie strategią przetrwania, co jest napędem ewolucji, no bo po to się ewoluuje, żeby wszystko cały czas było robione lepiej. Niektórzy mówią, że to jest takie trochę złudne, negatywne, że to jest przystosowanie do warunków panujących. No ale chyba to jest lepsza droga dla wszystkich. W sensie nie tylko ludzi, wszystkich stworzeń ogólnie. Ogólnie jest to zdrowsze przystosować siebie niż przystosować środowisko. Czyli zmieniać coś pod siebie, co może się okazać pułapką, dyskomfortem przynajmniej dla innych. Ten inny też wtedy musi zmieniać coś. Albo siebie, albo też środowisko. No i zaczyna się taka trochę walka, której efektem jest destrukcja tego środowiska. O, fajnie tu jest. Jak tak człowiek jedzie bez nawigacji, bez musu jakiegoś, to sobie wybiera ścieżki, które fajnie wyglądają po prostu, a nie te, które nawigacja mu sugeruje, nie? Dzisiaj jest dzień bez nawigacji. I zdaje się też bez kamery. Jeszcze nie mogę zobaczyć, czy kręci. Kręci. Dobra, wiem, gdzie jestem, a teraz pytanie, którędy jechać, żeby było fajniej. Wydaje mi się, że tędy. <laughs> Wydaje mi się, wygląda fajnie. Odpowiednio wąsko. No, trochę przesada. To już... O, i dziki są. Cześć dziki. Jak tam zdziczenie postępuje? Może ta ścieżka w ogóle była przez dziki wykonana. Wspaniale. One sobie idą, unikają ludzi, a ja... Cześć dziki, nie? No dobrze, chyba wiem, gdzie jestem. Kamera pewnie zaraz się rozładuje. Chociaż to dopiero 2 godziny. No tak, to już powoli, powoli się chyba kończy.
No już na tyle często tutaj jeździłem, że wiem, gdzie jestem mniej więcej. Aczkolwiek tu obok jest trochę chyba fajniejsza ścieżka przez las. Aha, nie, ta rozwalona chałupa, to wiem, gdzie jest. No nic, jadę po prostej. Już nie szukam wrażeń. Chwilowo. W sensie bluszcz na słupie, czyli jestem też w terenie, w którym już byłem nawigowany. Coś ta dusznicka mi właśnie tak mówi. Coś mi mówi, że to jest dobry kierunek. Godzina 12:24. Zabawna. A, co dobrze jadę. Idealnie, że tak powiem. No tu akurat chyba mnie nie było. Chociaż jestem przy trasie. A czy przede mną są tory? Chyba tak, więc to jest ten przejazd przy trasie i bardzo dobrze. Aczkolwiek gdzie jest jakaś droga dla rowerów? Chyba nie ma.
Aha. No wiem, gdzie jestem, kurde. Blisko, po drugiej stronie jest moja droga dla rowerów, ale żeby do niej dojechać, muszę objechać w kółko całe skrzyżowania, dwa. Góra, dół, rondo, nie rondo. No ale już zupełnie się zlokalizowałem. Bardzo się cieszę, że tu się zlokalizowałem. To jest najprostsza trasa. No taka sprzyjająca kontemplacji. Nie trzeba na nic uważać. No tylko ten pył, kurz, spaliny z trasy, no cóż. 32 km za mną. Podejrzewam, że w sumie jeszcze za 25-30 nawet przede mną, gdyż jadę dłuższą opcję do trasy mostu południowego, właśnie przy której zresztą jestem, <laughs> oczywiście, najbardziej. W sensie już nie będę jechał do Siekierkowskiego, no bo stąd by było dalej, tamtędyż. No a tu jest cały czas droga dla rowerów, bezproblemowa, prosta jak dzida.